Siemanko widzowie. Dzisiaj muszę grać ciągle Shelly starcie solo. Jeszcze sobie nie ustawiłem, ale <clears throat> naprawdę starcie solo i to bardzo dużo rund, nie wiem, jakieś dziesięć rund starcie solo Shelly, widzowie. A mam duże pucharki na niej, nie, więc mogę tutaj, widzę, dużo stawić, dużo stracić jakby, no. Więc widzę, zostaw tutaj lajka, żeby mi się lepiej grało, bo po poprzednim odcineczkiem też zostawiliście dosyć dużo łapeczek, więc no tego, tego odcineczka też może być part dwa, widzowie, tylko innej postaci, na której też mam dużo pucharków, więc zostawiajcie tutaj lajki. Tak z sześć siedem lajków to zrobię tego też part dwa, a więc tak jak mówiłem już po wszystkich odcineczkach, dołączę, widzę, do mojego klubu Ptasie Gniazdo, bo naprawdę klub jeszcze nie jest tak, tak dużo rozwinięty, a widzowie naprawdę jeszcze bardzo dużo miejsc jest w klubie, więc ty, widzu, jak to oglądasz, to jest właśnie klub dla ciebie. Możesz tutaj dołączyć, pisać ze mną, zobaczcie, tutaj są czaty, widzowie, ze mną, też z innymi osobami, zobacz, tutaj ktoś jest akurat aktywny, w menu jest, więc widzowie, dołączajcie, wysyłajcie zaproszenia. Pamiętajcie, że ja wszystko akceptuję, co jest, jakby ktoś ma powyżej dwóch tysięcy pucharków, to ja wszystko akceptuję, widzowie. Nieważne, czy ma, nie wiem, jakieś inne złe rzeczy, jak masz, po prostu musi mieć więcej niż dwa tysiące pucharków i ja akceptuję, widzowie. A więc dołączajcie, a my już lecimy do odcineczka, niestety, widzowie. Niestety, niestety, ale muszę to zrobić. Pamiętajcie, że ja to robię też dla was. Dobra. Dość tego gadania i lecimy, dobra. Naprawdę, ja się boję, widzowie. Ja się boję, ja się boję w to grać. Naprawdę, bo to są pięćset pucharków, to nie jest jakoś bardzo dużo, ale też nie jest bardzo mało. A więc jest trochę przypał. Jak widzicie, mam laleczkę Jessie, no. No kurde. Dynamike, najgorsza. Ej, no co ten chłop się tak wkurza na sam początek? Ja tutaj, no to nie będę tak bardzo w środek wchodził. Typie. Jakiś dziwny jest. Taki agresywny. Chłopie, tylko dopiero co się runda zaczęła. Ej, dobra. Ej, dobra, typek dziwny. Typek dziwny, tak szczerze. Dobra, spokojnie, widzowie. To jest dopiero początek odcineczka. On ma dwa power cube. Dobrze, że nie ma ulta, bo z ultem to by już był niepokonany, naprawdę. Co, że ja robię ciągle, automatycznie umieram. Dawaj chłopa, dawaj chłopa. Jest! Ledwo co, ale wygrałem to. Jakby to pojedynek jest. Ej, są trzy gracze, na razie idzie dobrze. Dobra, wielkie starcie to już mega. Mi się to mogę samemu, samemu pokonać. Się kryje w krzakach. Dobra, ona ma jedenaście power cube'ów, będzie nie do pokonania. Jeszcze ma ulta, nie? Ja stawiam tutaj swoją Teraz będzie większe. Bam, bam, bam. I ja się skupię na... A, pięćset żyć miała. Ale ja się skupiłem na wygraniu. Ba, plus osiem pucharków jest git na razie. Jeszcze mam jakieś tam misje. Dobra, na razie dopiero pierwsza runda z dziesięciu, więc widzowie, oglądajcie ten filmik do końca. Sorry, że on będzie taki z piętnaście minut, chyba, nie wiem. Zależy tam. Tak, nie wiem, około tego chyba. Dobra, lecimy. Ja muszę dużo tych power cube'ów, ale naprawdę tutaj akurat było blisko, więc to liczymy jako wygrana, bo od chyba od czwartego miejsca się liczy jako wygrana, prawda? Leon tutaj pójdzie na pewno. Nie. Fajnie. Leon przynajmniej się do mnie nie przyczepił, jak to wszyscy inni znowu. To, tutaj jest, tutaj jestem bezpieczny tak naprawdę, ale nie do końca. Nie do końca bezpieczny, ale... Ej, dobra. Tylko tutaj się trochę goście tutaj przywalają trochę, nie? Tak tutaj na pewno ktoś. Ja, ja tutaj już nie będę ryzykował. Tak naprawdę. Bam, bam. O kurde. Dobra, Edgara to ja się boję tak naprawdę. No nie, on ma ulta. To już to przegrywam, nie? Albo nie, albo nie. Albo nie. Osiem zawodników, dobra, to jest dużo. O, ma ulta, ja, ja tam nie idę, ja tam nie idę, do widzenia. O, dobra, jaki to jest stres w ogóle. Emotka? Nie wiem, co mówi po angielsku, nie rozumiem. Dobra. Leon ma dwa power cube, to jest Essa. Dla mnie Essa, ale zależy, czy mam wymaksowanego też. To tam znaczy Leon mi nic nie zrobi na razie. Na razie, dobra. Tam już się, dobra. Piąte, piąte miejsce już mam z głowy, no to już tak z jeden pucharek plus. Dobrze, że przynajmniej nie sta, ja tam nie idę. Ja tam nie wiem, co, co mnie skusiło, żeby tam iść. Cztery miejsca, to już mam przynajmniej kilka pucharków. Przynajmniej trzy pucharki z, z głowy, jakby zdobędę jedno. Ja się boję go. Ej, no chłop ani jednego power cube'a nie ma, no to on nie może mieć pierwszego miejsca. Ej, dobra, on się na mnie uwziął. Proszę, nie, nie, nie. Nie było szans po prostu, ale czwarte miejsce też zaliczam jako wygrane, bo są na plusie. No zobacz, przecież nie ma nic szans w ogóle. No dobra, dobra, ale on to akurat miał dużo pucharów. I co? Mam plus cztery pucharki i czwarta ranga. ranga. O, widzicie, wygraj bitwy trzy. Ym, czy tam, tak, trzy. I no i zobaczcie. I wygraj bitwy trzy, a dobra, nieważne. I zobaczcie, zaliczyło mi jako wygraną. To już trzecia runda teraz. Jakby to była druga, teraz lecimy z trzecią. Dobra, lecimy. Widzowie. O niczym nie zapomniałem wam powiedzieć? Nie. To fajnie, dobra. Kogo my tutaj mamy? Dwa szele, jednego kruka i ten. I w ogóle podobno jakiś nowy haker grasuje w brał... Nie? No. Jaja. Jaja. Jajka. Jajeczka. Bo nieważne. Tym się nie...
Chłopie, ogarnij się, dobra. Sorry, widzę, że tak co chwilę tak zacichnie. Do tego, tego typa ja już nie będę tam podchodził. Power chyba wszystko. No i co, tylko kilka żyć straciłem. Dobra. Ona w sumie nie jest jakoś dobrze wymaksowana, ale dwa tysiące żyć bez ulepszenia, no jakby... No to jest tak całkiem... Bo ja tam się nie, jakimś cudem nie trafił. Z Dynamike'iem to naprawdę widzę, jest cie... To już to jakby umieram, nie? Dobra, jakaś osoba mi podgląda, tylko żeby się to nagle nie powiększyło. Nie chcę mieć znowu tego buga, co ostatnio. Tego hakera, że nagle, nagle się milion osób... No, tak myślałem, że to jest prawdziwe Brawl T V. Był, był w Brawl T V, widzę. Ale akurat pierwsze moje Brawl T V było zhakowane. Ogarniacie to? Widzowie, ogarniacie to w ogóle? Dobra, nieważne. Boże. Co tak hałasuje u mnie w chacie? Dziwne trochę. Trochę creepy. Ale spokojnie. Da, nie spokojnie, bo ja mam jeden pucharek z głowy. Shelly ma ulta, więc jest przypał. Ja tutaj sobie postawię tego robo. Robo. Da, jest trochę przypałowo. Koniec tego. Dobra. Ten Edgar nie ma z nami szans. Albo ma duży tak naprawdę. No chodź tu, człowieczku. No chodź. To ma zaraz ulta, więc ja tam uważam. No chodź tu. A no nie, nie, nie. Kurde. Przypał. Ja już to umieram. Ale mam chy- chyba jeden pucharek z głowy. Albo przynajmniej kilka, proszę, by to liczyło. Nie, to chyba nie liczy jako wygra. Albo tak liczy. Jej! Mam misję? To dwieście się dostaje. Buu. Ale czwarta ranka wygrana. I teraz lecimy z czwartą rundeczką. Widzę, tak szybko ten czas leci. Ach, no nic. Dobra. I w ogóle zapomniałem wysłać wam, jak otwieram z karnetu legendarnego startu, no wypadł. Już chciałem wam powiedzieć, co mi wypadło, co ja gadam. Dobra, nie powiem wam, co wypadło, bo to musi być dla was niespodzianka, nie? Tylko jak ja wam teraz tak sobie... Chłopie, no nie! Chyba jakieś jaja se ze mnie robicie, widzowie. Jeszcze se głupiego ulta odpalił. Bambik. Bambiku, ja się zaraz do ciebie. On ma bardzo mało żyć, nie ma już szans. Teraz ucieka typek, nie? Patrzcie, atakuje, potem ucieka. Wy też tak pewnie macie często. Ba. Dobra, jeden leży, ale teraz mam i tak Lary i Lori, to jest przypał. Spokojnie, widzowie. Na razie jest pięć graczy, już tak szybko? Ja mam dopiero jednego parę cuba, dobra. Jest przypał, ale mamy już pucharki z głowy, na pewno. Teraz milion procent, to mogę te, tak naprawdę w krzakach się kryć i nic nie robić. Bo ja sobie tutaj... Nie, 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 nie. Umieram. Ale czwarta ranga chyba, proszę, czwarta ranga, żółtą kartkę mi to jeszcze. Jeszcze no, najlepszy chłop, nie? Ja mam ciągle czwartą rangę tak w ogóle. Dobra, nieważne. I za chwilę będę miał w ogóle misję wykonaną. Dobra, lecimy z piątą rundeczką już, widzowie. Połowa za nami, może po tej rundzie jeszcze sprawdzę, czy mam coś do odebrania. Jak nie, to najwyżej wtedy wrócimy do odcineczka. <laughs> Dobra, kogo my tutaj mamy?
Edgarów dużo. Co to jest? Co typek? Już myślałem, że jakiś youtuber. Chyba chłop tutaj się może zaraz... On ma już ulta, nie? Wy to ogarniacie w ogóle? Ludziska. O Boże. Colt, no Boże, tylko nie Colt. Jakiego, nawet nie wiecie, widzę, jakiego nienawidzę. I sorry, że ja ciągle robię automatycznie, a nie tak sam celuję, no bo na tych dużych pucharkach to ja w ogóle nie umiem celować tak naprawdę. Jak są takie inne postacie, to jeszcze jakoś tam da się, nie? Tylko czasami, zawsze czasami ktoś używa, jedynie ci youtuberzy, którzy mają milion subskrypcji. Dobra, ja uciekam. Youtuberzy, którzy mają milion subskrypcji, no i no wiecie, no i no wiecie, no wiecie, wiecie, dobra. Mamy już połowę tego. Ja się tutaj w krzakach będę kryła i czekała się jedna osoba. Nie wiem, teraz mnie kusi, żeby tego Dynamike'a. On już tak wie, że to ja tam jestem. Nie, on chyba chce się teamować, dobra. Tutaj ktoś jest w krzakach, ja już tutaj, da, ja, ja nie chodzę tam nigdzie. Dobra, leżysz. Leży chłop. No, dawaj go. Jest! Jest! Mam już kilka pucharków z głowy. O nie. No chodź tu. <laughs> No nie no. No nie, ty mi w ogóle, mój kochany straszaczu, który strzela mi, nikt mi nic nie pomógł. W ogóle. Ale mam misję wykonaną, jupi. I jeszcze mam trzy ten. To już na teraz naprawdę trzeba wyjść. I tak nie mam nic do odebrania. Pucharki nabite. Nie straciłem ani jednego jeszcze pucharka. Dobra, sobie jeszcze to odbiorę. Co my tu mamy? No, kredyty na, na Leonka. Pięknie, dobra. I czekajcie, teraz co ja jeszcze miałem do odebrania? Nic tak naprawdę, tylko to chyba. A więc lecimy do, do szóstej deczki. Już widzę, na razie idzie tak łatwo. Tak na, za łatwo nawet. Nie, jakoś na odcinek. Ile tam jest tych skrzynek, dobra. O kurde. Dobrze, że mam przynajmniej trzy dynamajków. To dobrze, ja mówię, że źle, dobra, nieważne. Mówię jak mówię. Chyba ja się boję Edgarów, tak szczerze. Chłopie, no czemu, czemu te automatycznie zawsze strzela w graczy zamiast te, te, to jest dla mnie wkurzające. Ja tutaj ze środka sobie kilka wezmę, tylko tam ten Edgar się z ultem czai na mnie. O, przy oka... O, ho, ho! Kogo my tam mamy? Tylko ma ulta, nie? Więc może teraz do mnie skoczyć, tak szczerze. No, Edgar... Ile tu jest tych Edgarów? On jest tam w krzakach, na pewno. Dobra, dostał. Wiedziałem to. Co, poszedł? No co, poszedł czy nie poszedł? Nie wiem, chyba tak. Dobra, ja sobie jeszcze tą skrzyneczkę widzowie obiję. Nie, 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 nie. Przypał.
Czwarte, piąte miejsce, to chyba się nie liczy jako wygrana. Nie chyba. Ale mam plus dwa pucharki. Uff. I co? Ale jeszcze mam kolejną misję. Dobra, gramy już siódmą rundeczkę, widzowie. Niedługo też może będzie filmik z jakimś moim kolegą um, z BrawlStarsa, bo ostatnio to ciągle sam nagrywam z BrawlStarsa i od razu mnie ktoś podgląda. Fajnie. Nie wiem, czemu ja ciągle mówię podgląda, jak to się mówi tak naprawdę ogląd. Nie wiem, ja już tak mam. Każdy ma dziwne swoje zwyczaje chyba. Dobra. To jest fajne, że te naboje się odbijają, a nie fajne to, że Edgar do mnie, Shelly do mnie idzie. Co to było? To ja uciekam, ja się boję Shelly, naprawdę. No niby Shelly słaba, no wszyscy mówią, że no to tam ta bombiczka, początkująca postać, kto tam, kto tam się jej boi? No a jak grają z Shelly, to już no pa. Nie, no. Dobra, spo... No niech to. Dobra, tam skoczył, ult, ulta sobie już zmarnował. Mam zero power cube'ów. Nie wiem, czemu ja to zrobiłem, czemu ja to zrobiłem. To nieważne, jak już atakuję, to atakuję. Nie, nie, nie. On teraz na mnie pójdzie. Tak. Co ja zrobiłem tutaj? Ja czuję, że tutaj ktoś będzie w tych krzakach. No nie, chłopie, odwal się, pi. No on tak strzela, do tego tak mówię, więc dobra. No, no. <clears throat> Trzy tysiące. Brawo. Pierwsza runda przegrana. Cieszę się bardzo. No nie. Trzy tysiące, dobra. Lecimy z ósmą rundeczką. To jest ósma, tak? Raczej tak, widzowie, już nie będę tak... Staram się liczyć. Jak tutaj zostawicie co najmniej sześć albo siedem łapek w górę, to zrobię to, to samo part dwa, tylko że inną postacią, którą też mam dużo pucharków. Tak na przykład ośmiobitowcem. Ale naprawdę, widzę, nie, nie, nie piszcie... Nie piszcie w komentarzach, żebym zagrał kimś, co mam najwięcej. Co ja tam? Teraz będziecie pisali. No proszę, widzę, nie piszcie, ja nie chcę. Ale jak chcecie zobaczyć, jak ja to robię, czy się wkurzam, czy nie wkurzam, na pewno się wkurzę, jak, nie wiem, siedemset puchar... Nie, nie, nie strzelaj w to. O, nie, dobra, chłop się tam... Chłop idzie do mnie. Ale mi niszczy to przy okazji. I zaraz mnie zniszczy. Tutaj, tutaj... Przypał. To teraz te ostatnie, teraz te rundeczki to już jest mega przypał, dobra. Lecimy z dziewiątą... Tak, z dziewiątą rundą, widzę, jednak straciłem zwycięską passę. Dobra, ja będę te Power Cube zbierał tak powolutku, tak żeby nikt mi nie wyskoczył za rogu, tak nagle, wiecie. Wiecie jak to jest. Dobra, tutaj... No czemu ja zawsze się tak cykam tych wszystkich? No Edgara to akurat trzeba się cykać. Cykać, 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 dobra. Lecimy, lecimy z tym. Ja niszczę te Power Cube, tutaj ktoś mi za chwilę może wyskoczyć. Za chłopie, idź, ostrzegam. Z Piłusiem nie ma żartów, naprawdę, widzowie. Z Piłusiem nie ma żartów. Tutaj jest Brock.
U, dobra, uniknąłem. Jest też ten typek. No ten blok próbuje mnie jakimś cudem zabić. Ała, ała, ja, ja się boję. Dobra, spokojnie. On już go załatwi, ja sobie tutaj poczekam, aż oni się pobiją. Auć. Albo nie auć. Dobra, dobra, zwycięska pasa może umrzeć w tej każdej chwili. On ma sześć pajek, bo ja mam dwa. A mnie jeszcze ma ulta. Jej ult tak bardziej chyba odpycha. A oni się tam zatłuką. Hm. Ja to wykorzystam. Po tej rundzie już będzie ostatnia runda, jak ten czas szybko mija. A ja jeszcze połowy ulta nie mam, nie? Dobra, nieważne, widzowie, po prostu przypał jest teraz mega. Dobra, nie ma przypału. Duży przypał, nie ma przypału. Jednocześnie duży przypał, teraz umieram już. No nie, bym mógł przynajmniej ją obić, widzowie. O Boże, ale mam przynajmniej zwycięską pas. I co, mam misję? Tak. I za czym trzeba coś do odebrania? Ostatnia rundeczka już będzie... Nie. Przykro mi, widzowie, niestety nie mam karnetu zadymiarskiego, bo teraz już się nie opłaca kupować, więc mam tylko dodatkowy store drop jest. Ostatniego mi wypadło skin do Jackie, bo akurat nią grałem tak sobie po prostu. Nie wiem, jakoś nie mam jej ulepszonej na żadny poziom. Takie mam małe pucharki i korzystam. No nie jest jakaś mega słaba postać, jeśli nie jest najlepsza. Ale ja, Rico na przykład jak na bardzo rzadką ten rzadkość, to już jest dobry, tak szczerze. Bo jak się go ulepszy, to już mega dobry. Dobra, ja, ja tam już nie będę walczył, bo jeszcze zginę. Dziesiąta ranga, mega wstyd. <laughs> Już miałem dziewiątą w sumie, więc to też mega wstyd tak naprawdę. Ja idę tam na środek, bo tam na środek jest najgorzej, ja już to umieram. Teamują się! Teamują się, widzowie. Widzowie teamują się, dobra, spokojnie. Spokojnie, widzę, spokojnie. Spokojnie. Dobra, to jest ostatnia runda. No a musimy, widzę, po prostu to wygrać. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, dobra, nie, nie musicie czekać już. Więc czekaj. Okej, widzowie, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. My to musimy wygrać. Dla, ja dla was postaram się mieć pierwsze miejsce. To jest raczej me mega nieprawdopodobne, ale możemy to zrobić. Razem wspólnymi siłami się da wszystko zrobić. Ciekawe. Shelly jest, zobacz, tam była. On, ten Edgar ma ulta. Jeszcze coś, osiem osób zostało, ale przypał. O, no teraz jest mega przypał. Ła! Dobra, teraz mój piesek robi robotę. Piesek, rób robotę. Piesek, rób robotę. Dobra. Ja się trzymam blisko mojego pieska, to jestem bezpieczny. Dobra, piesek. Mój pluszowy, pluszowy piesek. Załatw tych bombinosów i dawajmy. Dawajcie, dobra, nie. Czemu ja w go strzelam? On by pewnie mówi, a ten taki nubek tam. I nie chcę, nie chcę go atakować, będzie mu przykro, że o, zginąłem. Dobra, co ja gadam w ogóle? O, pan Edgar, który już nie żyje. O, jeszcze moja Jessie powiedziała yes! No, duży jest, bo mam już wygraną z głowy. No nie, mój piesek będzie... <laughs> Żegnaj psie. Byłeś fajny. I tak umrzesz. Bo nie masz szans to wygrać. Ja też tego nie mam szans.
No nie, Bambiku, Bambiku, nie. No to czemu ta, ta dziwolą... Eee, udało mi się, dobra. To jest dzisiaj ten El Primo jest, El Primos. Ej, dobra, tutaj taka mała zadyma jest. Duża zadyma. Oh no, dobra. Koniec tego, mam tego dosyć. <laughs> No bijcie się. No. Oh no. Muszę to... Jest! Dla was widzowie, dla was ostatnia runda, pierwsze miejsce. Dla was to widzowie, wszystko to dla was. Pamiętajcie. I tak naprawdę nabiłem sobie tak też dużo pucharków, nie? Więc widzowie, to był naprawdę, według mnie to był bardzo fajny odcineczek, dużo pucharków zarobiłem. Możecie przewinąć na chwilę na początek i zobaczyć, ile miałem wcześniej pucharków, ile mam teraz. To tak co najmniej pięćdziesiąt zarobiłem, no myślałem, że mi pójdzie gorzej, ale naprawdę. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym zagrał innymi postaciami, które mam duże pucharki, nie wiem, na przykład, nie wiem, na przykład, no zobaczcie na, na innym, na kim mam dużo pucharków. Wybierzcie sobie jakąś tutaj postać, zobaczcie. Patrzcie tutaj teraz na koniec, jak kim mam bardzo dużo pucharków. No i głosujcie w komentarzach, kim mam zagrać kolejnym. A ja się widzę z wami żegnam już do następnego. Pa, pa!